Choć kwestym ja dla niej ni razu nie czynił, to jednak szacunek mam wielki do WOŚP, bo oni od lat, od przecież już wielu, troszczą się o innych, by się dobrze mieli. To nie jest tak proste, ani łatwe nie jest, by zmienić świadomości społeczeństwa brak, by ruszyć w nas serce skostniałe narodu, by dało tak dużo, tak wiele ciepła. I chociaż dni zimne, bo przecież trwa zima, to pomoc rozpala dobry słabszym czas. I im się udało to bez zająknięcia, i lody skruszone, i wre cały czas. A stojąc tak w tym dniu, na moim przystanku, w zadumie ja sobie pytanie zadaję. I moja odpowiedź, że się mam tu dobrze, być może ulotna, lecz przetrwa ten świat.